No, witam wszystkich. Jesteśmy w miejscowości Zdbiczno. Z tej strony mamy jedno jezioro, tu drugie, a my jesteśmy w tak zwanym Przesmyku Śmierci, gdzie nastąpiło przełamanie wału pomorskiego w dniach 3-4 lutego 1945 roku. W przełamaniu uczestniczyły radzieckie wojska oraz pierwsza armia Wojska Polskiego. Zginęło tutaj 58 naszych polskich żołnierzy, 127 około było rannych. Zobaczcie, tu są dwa jeziora, tylko jest ta droga, dalej wszystko jest, tam rejony są zabagnione, oni musieli tędy iść. I teraz wam coś pokażę, jak musieli to pokonać. Tu widzimy jeden bunkier po lewej stronie, z którego szedł intensywny ostrzał, a tu w tej chwili widzimy drugi bunkier, z którego też byli ostrzeliwani atakujący. No i zobaczcie w tej chwili, jak możliwe jest, żeby taką wąską drogą przepchać się tutaj pod ostrzałem karabinów maszynowych i zdobyć to umocnienie. Dlatego tak wielkie ofiary ponieśli tu nasi żołnierze, ale udało im się. To jest pierwsze takie moje połączenie. Zasadniczo przyjechałem tutaj na zaproszenie kolegi na ryby, ale ponieważ miejsce jest mocno związane z historią, wojskowością, naszą wojskowością, więc nie omieszkałem sobie zrobić tutaj tego materiału. Gdzieś tam później jeszcze coś tam dokręcimy. Na pewno jeszcze będę się łączył i będę coś tam opowiadał. No, zmontuję z tego jakiś fajny filmik. No, na razie tyle. Pozdrawiam wszystkich.
Słuchajcie, jesteśmy nieopodal tych bunkrów, o których wcześniej wspomniałem. I tu natrafiłem. Patrzcie, jeszcze jest drut kolczasty. Jest drut kolczasty. Jeden. To jest kawałek drugiego. Są to pozostałości umocnień niemieckich. To takie kłębowisko drutu kolczastego. A teraz wam pokażę. Tu są transzeje, które właśnie biegły wokół jeziora i do tych bunkrów. To wszystko jest w takim fajnym stanie, no prawie nienaruszonym, żebym tak powiedział. Chodzę tutaj 10 minut, może 15. Bardziej zwracam uwagę na to, co tu jest dookoła, ale no, trafiłem dwie łuski od tetetki, czy tam pepeszy, bo to jest ta sama amunicja. Co tam jeszcze mamy? O, łuskę mauzerowską. Także widać, że tu się dużo działo. Dobra, do następnego. Na razie. Hej.